Cześć. Na początek wypada się przedstawić, więc ten film będzie o tym. Spróbuję trochę opowiedzieć o sobie, czyli o osobie, która będzie próbowała przekazać Wam jakąś swoją wiedzę w ramach tego kanału. Otóż ja się nazywam Andrzej Kępys. Swoją przygodę z IT zacząłem gdzieś w okolicach 2004 roku, gdzie zacząłem pracować w firmie Abacus, dostarczającej m.in. oprogramowanie dla służb ratowniczych. Na początku jako serwisant, później jako szef serwisu. W okolicach 2012 roku w firmie pojawiły się rozwiązania związane z GIS-em, pojawiły się mapy i pojawiła się też okazja, żeby z tego serwisu uciec i zająć się właśnie GIS-em. Z tej okazji skorzystałem i od 2012 zacząłem się tym zajmować. Zaprojektowałem serwery map, z których do dzisiaj korzysta m.in. Państwowa Straż Pożarna. Zaprojektowałem kilka różnych serwisów, takich jak geokodowania, routingi i inne wynalazki. I te serwisy cały czas pracują, cały czas te serwisy utrzymuję w ramach firmy Abacus. Mapkę możecie sobie obejrzeć choćby pod adresem mapa.abacus.net.pl. Jest to właśnie jedna z map, które udało mi się utworzyć i które cały czas utrzymuję. Po Abacusie przyszedł czas na firmę VEO, w której to zajmowaliśmy się utworzeniem nawigacji w oparciu o okulary rozszerzonej rzeczywistości. I w VEO przepracowałem również kilka lat. Po VEO kolejny projekt, kolejny etap życia. Aktualnie pracuję w Software Mind i w ramach Software Mind pracuję dla klienta, który zajmuje się określaniem ograniczeń środowiskowych w ruchu morskim, powiedzmy, więc dla dużych flot statków zarówno wycieczkowych, jak i towarowych. Rozwijamy tam takie oprogramowanie, które właśnie służy do Służy do określania ograniczeń środowiskowych. Poza podstawową działalnością zawodową oczywiście robiłem mnóstwo różnych rzeczy. Przy okazji konsultowałem, rozwijałem, projektowałem różne serwisy, pomagałem innym. Między innymi był to choćby Kajetan, który zajmuje się retailem gdzieś w Stanach, prowadzi stronę pośrednictwa handlu nieruchomościami. Kolejnym fajnym projektem, w którym uczestniczyłem, był Tiascope Hugh Rowntree, który utworzył oprogramowanie pozwalające modelować ruch w mieście, podając tam jakieś podstawowe warunki brzegowe. Bardzo fajny projekt. Jeden z ostatnich projektów to Tyflomapa, czyli mapa przeznaczona dla osób, które mają problem z widzeniem. Więc to, że ta mapa jest taka brzydka, to ona ma być brzydka, bo ona ma być kontrastowa, tak żeby osoby kiepsko widzące mogły coś więcej na tej mapie zobaczyć, na zwykłej pewnie by nie zobaczyły. Poza tym współpracowałem z kilkoma firmami, dla których prowadziłem szkolenia. Był to m.in. GIS Support, była to też firma Codmi z Gdyni, Gdańska. I dla tych firm prowadziłem szkolenia właśnie z zakresu Postgresa, PostGISa, SQL-a, QGIS-a i innych pokrewnych tematów. Praktycznie z całej tej historii zawodowej możecie znaleźć referencje na moim profilu LinkedIna. Poza tym bardzo lubiłem jeździć na konferencje i na tych konferencjach przedstawiać jakieś prelekcje. Jedna z ostatnich konferencji BB Days for IT, być może mieliśmy okazję się tam spotkać, ale nie jedyna. Takich konferencji było mnóstwo. Był QGIS Days, czy spotkanie użytkowników QGIS-a w Poznaniu, był State of the Map, było wiele prezentacji z okazji GIS Daysów i no mnóstwo, mnóstwo różnych konferencji. Część zapisów prelekcji z tych konferencji znajdziecie na YouTubie, możecie sobie obejrzeć w ramach różnych kanałów.
Całą moją historię zawodową możecie znaleźć na LinkedInie, gdzie możecie sobie zweryfikować, czy naprawdę warto zostać na tym kanale, czy warto mnie słuchać, czy mam jakąś wiedzę, czy może tylko mi się wydaje. A skoro już zerkniecie na LinkedIna, żeby sprawdzić sobie mój profil, to możecie mi przysłać zaproszenie do sieci. Chętnie przyjmę. Jeżeli mieliśmy wcześniej styczność zawodową i znacie już moje umiejętności, to proszę, potwierdźcie je poniżej. Jeżeli mieliśmy okazję współpracować, będzie mi bardzo miło, jeśli wystawicie mi jakąś rekomendację. LinkedIn jest jednym z tych portali, na którym staram się być dość aktywny. No i na koniec, w przygotowaniu, w najbliższych planach jest strona gisowiec.pl i ta strona będzie zawierała moje autorskie kursy z zakresu GIS-a, PostgreSQL-a, PostGIS-a, SQL-a, PLSQL-a, QGIS-a, no i oczywiście OSM-u, którego jestem prezesem w Polsce, w sensie Stowarzyszenia OpenStreetMap Polska już od jakiegoś czasu. Więc tyle w skrócie o sobie. Jeżeli macie jakieś pytania pod filmem, chętnie na wszystkie odpowiem. Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnych moich filmach. Dzięki.